Cześć, tak między nami, dawno cię nie widziałem, także fajnie, że jesteś, fajnie, że znowu wpadłeś do mnie. Zostaw oczywiście łapeczkę w górę i hashtag wow, ponieważ dzisiaj będziemy oglądać najbardziej satysfakcjonujące filmy, a właściwie spróbujemy nie powiedzieć po prostu wow na tych filmach, więc dużo będzie się działo, także mam nadzieję, że dobrze, że tu jesteś, bo zobacz, ile osób w tym miejscu, ile osób subskrybuje mój kanał, a ile nie subskrybuje. Zasubskrybuj ten kanał jak najszybciej, tutaj adnotacje się pojawiają, wpadaj też na Discorda, zaraz będzie taka adnotacja o Discordzie, będziesz miał szansę zagrać ze mną w Among Us razem z ekipą. Także no, jak już adnotacje się skończyły, to zapraszam na spróbuj nie powiedzieć, ale mistrzowskie intro najpierw. Zagrać ze mną w Among Us razem z ekipą. Okej, na początek krojenie bambusu, jak zwał, tak zwał, ogromną krakowską maczetą, proszę bardzo, wszystko skrojone idealnie do zupy, nie wiem, jakieś nadruki laserowe, jeb, to wygląda, jakby purnął, jakby pośladem purnął ktoś, jeb, tu jeszcze jakiś nadruk, proszę bardzo. Całkiem ciekawa technika i jeszcze rozrywanie tego wszystkiego. Nie psuj! Nie psuj spodni, morda. Tutaj obcinanie ceramicznych kafelek, proszę bardzo. Nie udało się w tym roku położyć ich <laughs> w jakimś tam domu, to po prostu trzeba je pociachać na drobne, żeby zrobić jakiś łupek. A, ty robisz takie wzory, dobra, już wszystko wiem. A tutaj mamy, chciałem powiedzieć, żywopłoty znowu. Takie małe ogrodzenie, powiedzmy, z tym, że to jest lutownica? Tak by działała ta lutownica? To całkiem ciekawe. Tutaj mamy owoc granatu. Jak zrobić z papieru? Tak tutaj, jak zrobić z granatu granat, proszę bardzo. Poobcinany cały, teraz ściągniemy całą skórkę po bokach. Będzie rewelacyjny środek, proszę bardzo. No żuj, nie wiem, czy to zazwyczaj się robi łyżką, czy nie łyżką, cyk, proszę bardzo. Miliardy lat świetlnych serduszek. Trochę to potrwa, zanim to wszystko oczywiście zostanie pokryte. I ptak od dżdżownicy, no widziałeś kiedyś, żeby ptak wydawał takie dźwięki? Ja widziałem, i jeszcze ten jest znaczony! Ten ptak był znaczony, także jest bardzo dobrze, bo to jest ptak, którego wszyscy znają. On był znaczony, on jest królem tego stada. Dobra, jadą znowu tutaj rozwozić. To jest, wydaje mi się, że to jest jedna i ta sama restauracja, oni ciągle jeżdżą. A tutaj mamy wyrzucane balony i strzelane prawdopodobnie jakimiś pociskami, może i śrutem, chociaż no to wygląda jak taka snajpereczka delikatna, może i na śrut. Tutaj mamy jakąś specjalną maskę, dzięki której możesz odlecieć. Wapujesz taką specjalną maską, niech będzie. A tutaj mamy nakładanie jakiegoś pudru na łeb, żeby zapobiec łysinie, a właściwie nie zapobiec, tylko delikatnie ją schować. Także mniej więcej to działa. Tu gościu na nartach! Na nartach przejechał! Muszę unikać tego słowa, na nartach przejechał i to w takim stroju, że niewiele brakło, jakby wpadł do tej wody, to jest koniec, chłop zamarza, tam ludzie patrzą, on zamarza. A tutaj karfet, nie wiem, co tam pisało, coś z karfeterią. Karfet i jeb, samochód, który jeździ i na boki, lewo, prawo, góra, dół, no i takie samochody sprzedawajcie w sklepach, żeby dzieci miały większą frajdę z tego, żeby się bawić po prostu. A tutaj mamy obcinanie kartonów, nie wiem po co, też przygotowywanie po prostu ich do późniejszego czegoś tam. Tutaj takie, nie wiem, czy to maty pod prysznic właściwie, czy raczej tylko tak do rozłożenia, żeby przykryć tam, rozumiem, z racji COVID-u po prostu.
Gdzieś tam ten. A tutaj gościu, bazując na tym, jeszcze stara się omijać wszystkie kule, które leciały, także całkiem fajnie. A tutaj jakiś chiński wodospadzik delikatny. No ludzie na pewno jak jakieś manele wchodzą tam i się myją pod to, ale raczej to dawało po prostu jakieś cyferki, literki. Tutaj mam prawdopodobnie zabezpieczanie jakiejś kabli, może sprawy elektryczne. Tutaj gościu robi. Ja takich brzuszków nie robię na podłodze, on je robi na metalowym słupie, właściwie na kamiennym słupie. Dobrze. Kosze do recyklingu, proszę bardzo, czyli naciskasz stopą, on się podnosi. I jeb pomarańcze! Ale czemu w plastiku? Plastik miał pójść do boku. Kompletnie tego nie rozumiem. Dobrze. Tutaj już wiele razy widzieliśmy to, oglądając filmy ze Spróbuj nie powiedzieć o... No fajnie! Fajowo, fajowo. Zapomniałem, że nie mogę mówić tego słowa, moi drodzy. To tak, to się tylko tak mówi, ale jeśli jeszcze jesteś podczas filmu, a często używasz tego słowa, to możesz przegrać taki challenge, więc trzeba być skupiony. Pełno koszy recyklingowych oczywiście, takich, do których można spokojnie wrzucać jakieś rzeczy. Nie wiem, czy to będzie tylko na papier, czy może tylko na jakieś warzywa, czy coś. A tutaj mamy stoły bardzo ładne, rozkładające się, poszerzające swoją objętość. Bułeczki hamburgerowe? Prawdopodobnie tak. Jest ich trochę. Do tego pójdzie potem tam, wiecie, jakiś kotlet czy coś. A tutaj mamy kadzidełko, proszę bardzo. Będziemy, to ścieka sobie delikatnie w dół troszeczkę wody, czyli nie wiem, czy to kadzidło przyciąga później tę wodę. Wygląda jak liquid, taki delikatny liquid, bardzo ładnie zresztą to wygląda. No okej, niech się kadzi tam na dół. Ten robi tutaj triki ze sprężynką, pracując w sklepie z butami, albo to jest jego kolekcja butów. Mordo, ja mam 3-4 pary, ale nie 60, ale rozumiem, że są ludzie, którzy... Ale czemu skupiłem się na jego kolekcji butów? Mordo, bardzo ładnie kręcisz sprężynką, harmonijką, czym tam kręciłeś, to fajnie bardzo spada zawsze ze schodów. Tutaj mamy ujęcie podwodne z jakiegoś ręcznego drona. Są ręczne drony, po prostu z ręki gdzieś tam ujęcie. A tutaj zaczynamy konferencję prasową reprezentacji Polski przed meczem z Bośnią i Hercegowiną, z czymkolwiek, z jakąkolwiek reprezentacją przed po prostu Ligą Narodów. Bardzo ładnie to wyglądało. Tutaj gościu się gdzieś tam naciąga. Proszę bardzo, czyli przejdzie przez całość. To jakieś trudne nie jest, sam bym bardzo chętnie tego spróbował. Czyli zawieszasz się na jedno, idziesz na drugie. Co to za brawa? Też bym to zrobił, mordo. Nie przesadzaj. A tutaj mamy tak ogromną myjkę ciśnieniową, ściąga całą tą jakby powierzchnię, która przez lata rdzy się utworzyła na górnej warstwie prawdopodobnie. Mam nadzieję, że to nie jest fake. Bardzo ładnie to działało, także przydałoby się to wielu osobom, ściągając na przykład rdzę z samochodów gdzieś tam. No karczerowe takie rzeczy, dobrze. Tam mieliśmy no, hurtownię, jak się tam kładzie różne rzeczy, a tutaj mamy wałeczek do ciuchów, który wszystko idealnie ściąga. Gościu będzie robił 16 salt. I love China, dobrze. Nie ruszając się, skok na główkę, nie ruszając się. O to chodzi w życiu. Mordo, jak już myślisz, że wszystko osiągnąłeś, to masz tutaj enduro, które miejmy nadzieję, że będzie jechać. Aha, bo musimy to postawić i dopiero to jeździ. Jak dobrze zbilansowane opony. Dobrze zbalansowany cały ciężar, że możesz popylać takim typeczkiem. No, krosy niedługo również będą popularne. Bardzo dobrze rozwiązanie szafy. Nie mówię, że nie oczywiście. Powiedzmy, że i dobrze się zamyka, także to najważniejsze, tutaj mamy jajka, także typek będzie wskakiwał stopami na jajka na twardo i one nie strzelą. Jeżeli to były zwykłe jajka, to szacun. Jeżeli jajka...
Żeby nie powiedzieć tego słowa. Gdzie on zebrał swój środek ciężkości? Mam nadzieję, że nie w dół. Szalony typ bez kitu. Dobrze, tutaj wycinamy jakieś takie elementy, że później możemy coś powsadzać, albo oczywiście będzie to wyciągnięte. Nie, to jest tylko rysunek gór, proszę bardzo. To są te takie gąbeczki na kwiaty, że można takie sztuczne kwiaty wsadzać. O, kiedyś też to było popularne, nawet na YouTubie filmy z tego były mega popularne, że można było robić te wszystkie na przykład, nie wiem, parki wodne albo różne tego typu inne rzeczy właśnie z tych takich magnetycznych kulek. Także bardzo fajna sprawa. Okej, flaga Hiszpanii, powiedzmy, nie, tutaj hola, mi nombre Karol, ¿cómo estás? Świetnie. Flaga Hiszpanii zrobiona. A tutaj grzebieniem do rozczesywania włosów, jakichś takich gęstych, to wygląda mi tam taki barberski, fryzjerski grzebień. Rozciągnięty jakiś liquid, proszę, no że niby fajnie. I od tyłu, żeby nie było, że to nie działa, od tyłu puszczone. Tylko ty nie spadnij, mordo. Taki, jaki to musi mieć udźwig, jakie tam są amortyzatory. Boże święty, że to zeszło z góry. Naprawdę pięknie. Dobrze, tutaj mamy jakieś żółte kwiaty, chryzantemy, zamknięte cmentarze były to. Naprawdę wam współczuję. Wszyscy, którzy i rodzicom osób, które sprzedawały chryzantemy w tym roku, sprzedawały kwiaty i tak dalej. To, co zrobił nasz polski rząd, kompletnie niewybaczalna sprawa. Mogli to, nie wiem, dać znać tydzień, 2 tygodnie wcześniej, żeby ludzie się do tego nie przyzwyczajali. No ale co mogę poradzić? Nic więcej, tylko współczuć, moi drodzy. Także serdeczne współczucia dla rodziców. Tutaj mamy, czy to są małe kaczuszki? One biegały jak jakieś transformersy. Bez kitu. No to jedzcie. I nawet kogut był. Ej, jaki wysoki, ty. Jak ten typ tam ale wysoki chłop. On chyba chodzi na jakichś szczudłach. Wydaje mi się, że to są szczudła. Wyglądało to nieźle i naprawdę trochę strasznie. Jak taki dobry boss w 2020 roku. Ostatni boss, którego trzeba pokonać, żeby ten rok się wreszcie uspokoił. Albo przynajmniej skończył. A tutaj gościu na taczce leci 60 km, żeby dowieść coś do swojej chałupy. Niech będzie. A tutaj co to za kawałeczki ciekawe. Nie mam pojęcia, co tu się drukuje. To było coś też związanego covidowego. Tutaj harmonikowe zwijanie drzwi, proszę bardzo, całe zostały zwinięte. Jest dobrze, that's right, tutaj mamy. To wcześniej robili z tego peruki chyba prawdopodobnie, nie? Że peruki się i dociskało do tego. Już kiedyś taki bardzo podobny film widziałem, no ale dobrze. A tutaj mamy kolibra, który nie przestanie, dopóki nie wyciągniesz mu baterii. Wyciągnij mu baterię, to dasz radę. Puścił go, albo i papuga? Może i papuga, no przesadziłem z tym kolibrem, okej? Jest to papuga, zdecydowanie. Także zastanawiasz się, widząc takie coś na niebie, jak to działa? Czy to jest dron, czy ktoś tym steruje? A tu proszę bardzo, papuga na baterię. No jakiś akumulator być może. A tutaj końcówki plastikowe do takich pokrywek, na przykład na jedzenie. Tutaj mamy maczanie ceramiki, być może chińskiej ceramiki, proszę bardzo, wyciągnięte całe i już masz osiągnięty kolor taki, jaki chciałeś. Możesz to odkładać gdzieś tam na bok. To powinno być jeszcze dobrze osuszone, no i wtedy mamy całą ceramikę, proszę bardzo. A tutaj mordo, 600 kg glitteru, jest brokat, proszę bardzo, miliardy ton brokatu. O, to są te nogi, w których chodził tamten ziom. Czyli wszystko wyjaśnione, jak to działa. Możemy zrobić Transformersa. Całkiem ciekawe. I jeszcze się zginają tamte nogi, żebyś nic sobie dodatkowo nie zrobił. Wow! Nie! Nie!
Nie, przegrałem. Przegrałem i to na rzeczy, która naprawdę zrobiła na mnie wrażenie, więc okej, niech będzie, że przegrałem ten challenge. Jeżeli ty przegrałeś ten challenge, zostaw łapeczkę w górę i napisz w komentarzu, że też niestety w którymś momencie ci się nie udało. Ja przyznaję się bez bicia i sam się na tym złapałem, więc jest dobrze. Tam było przygotowanie pralki, to teraz już sobie mogę mówić to słowo, czy raczej nie? Może jak najmniej. Żeby kara była jak najmniejsza, nie ma żadnej kary. Dobrze, robimy jakieś biedronki, proszę bardzo, tutaj mamy petardę, on ją puści z ręki prawdopodobnie. I that's right! Czy to był dron? <laughs> Co tu się właśnie wydarzyło? To było mega creepy i nawet nie potrafię tego wyjaśnić. What the... Już znowu miałem powiedzieć to. Karol, trzymaj się! Karol, nie daj sobie! Nie możesz mówić tego słowa. Tutaj mamy rozkładane drzwi, proszę bardzo, i one się zamykają przy okazji. No fajnie! Nie, <laughs> no fajnie! Komu się chciało to robić? Cóż to za technika i czy to będzie potem używane? Mega rozgrzane do zimnej wody, proszę bardzo. Cyk! No i zmieniło swój kolor, to bardziej negatywnie wyszło tak naprawdę. Tutaj mamy jakąś kafelkę, która prawdopodobnie miała iść na jakiś odpływ może liniowy albo coś, parasolka. Będziesz mógł sobie oglądać telefon w parasolce od tyłu, żeby słońce nie padało ci na ekran, możesz spokojnie oglądać swój ulubiony serial gdzieś tam na Netflixie, w kawiarni pić sobie kawkę. O, podskakujący, proszę bardzo. No dobrze, jest ugniatanie piasku na najwyższym poziomie, tylko czy nie lepiej tą zwykłą taką ugniatarką, czy babrać się z tym? Niech będzie. Tutaj mamy, moi drodzy, jakąś tapetę świetną, możemy sobie regulować ją sami. Ona pewnie zmienia kolor regularnie, zrobione koło. Puszczasz. Takie wygaszacze kiedyś były, jak leciała muzyka zawsze w telewizorach starych, to jeszcze były takie puu, puu, że coś wybuchało na DVD, rozumiecie? Taki wygaszacz ekranów w DVD. Wy kojarzycie, co to jest DVD? Boże, jak ja już jestem stary. A jeszcze niedawno oglądało się bajki na VHS-ach, a tu proszę, moja ulubiona bajka Tarzan, Zakochany Kundel. Miałem Harry'ego Pottera i Władcę Pierścieni, pierwszą część dostałem chyba w 2003, czwartym roku, czy pierwszym od razu jak wyszedł Harry Potter, coś takiego, dostałem właśnie do VHS-a, żeby bezpośrednio wsadzać. Ale jakie VHS-y, jak zobaczcie, jak idealnie skrojony kawałek metalu, czyli już wiecie, jak zrobić z papieru. No, dobra, <laughs> dobra, starczy na dzisiaj. Okej, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu, niestety go przegrałem. Skrupulatnie przegrałem go w jednym momencie, na którym sam się złapałem, także jest dobrze. Przynajmniej jak mówicie to słowo, to się sami też złapcie. Napiszcie w komentarzach, ile razy to napisaliście, wpadajcie na Discord, teraz wyskoczy wam taka adnotacja, bo będziecie mogli zagrać ze mną w Among Us i z ekipą. I to tyle ode mnie, zostawcie łapeczkę w górę, hashtag wow, teraz już mogę to powiedzieć, mistrzowsko ogień, trzymajcie się. Na razie, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku, bo odcinki codziennie o 15 i w weekendy o 10. Na razie, puu!